Czy kierowca betonomieszarki ma obowiązek jazdy na karcie kierowcy?
20 sierpnia 2020 roku wszedł w życie pakiet mobilności, który m.in. spowodował zmiany w artykule 3 i artykule 13 rozporządzenia 561. To są te artykuły, które mówią nam o zwolnieniu z obowiązku rejestracji czasu pracy kierowcy. Pojawiło się m.in. nowe zwolnienie, że pojazdy, którymi przewożony jest beton towarowy, są wyłączone z czasu pracy kierowcy. Więc nie można, panie Jarosławie, korzystać w tym momencie z karty, bo prowadzi pan pojazd wyłączony z przepisów rozporządzenia 561. Natomiast kiedy pan zakończy pracę, trzeba będzie kartę zalogować i dokonać wpisu manualnego, wybierając ten okres i zaznaczając piktogram młotków, że wykonywał pan inną pracę. Gdyż zgodnie również właśnie z tym pakietem mobilności, dzisiaj kierowca, który prowadzi pojazd nieobjęty czasem pracy kierowcy, ma obowiązek dokonania wpisu manualnego poświadczającego, że wykonywał inną pracę, czyli piktogram młotki.